Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie, tym razem odcinek z Red Dead Online, a w sumie z czego innego, skoro jest to kanał o Red Dead Online, łapka w górę mile widziana, zaczynamy. Więc Rockstar nam dodał nową transformację, nowy witalizm.
I know what you're up to.
No nie!
Fast in the forest.
Proszę, please!
I won't stand for it.
Daruj mi! Ej, ale wiecie co jest dziwne? Ja dopiero co się zalogowałem do gry, więc ona musiała mnie psiuknąć za rzeczy, które zrobiłem, będąc kilka godzin temu w grze. Więc reset gierki nie pomaga, na to wychodzi. No to kurde przypał, nie? Dobra, to widzimy się, kiedy Harriet się ogarnie. Elo Harriet. Zobaczmy, co my tu mamy. Kup. I jak ktoś oglądał Salon News, to pewnie wie, że właśnie jest za 8 sztabek złota witalizm królika do kupienia. Więc sobie kupujemy, chociaż jest jakaś opcja, żeby kupić to taniej, więc sprawdźmy to. L3. Proszę bardzo, zniżka 5 sztabek. Spoko, dobra, biorę. No i gitara. Trzeba korzystać, bo ja zawsze mówię sobie, a po co będę korzystał, a tu pyk, znika mi to, nie? Więc jak jest, to to kupujemy. Gdzie jest to? A kupiłem chyba, tak? Bo to znikło. Dobra, mamy to w torbie jednak, super. Jestem dzbanem, bywa. Więc najpierw sobie obejrzymy kartkę, ponieważ jak ktoś nie wie, no to na kartce mamy lokalizację podaną, gdzie mamy robić tą przemianę. Więc mamy królika i Harriet, spoko. Mamy kwiatki i powalone drzewo nad rzeczką, jakieś kamienie, spoko. Więc otwieramy sobie ten list, w sensie go czytamy i zobaczmy. Nie będę udawał, że dobrze czytam, więc nie będę tego robił. Po prostu sobie tutaj znajdę najważniejszą informację i ona jest tutaj. Wystarczy połknąć 3 porcje podczas fizycznego kontaktu z rzeczną fauną, aby otworzyć oczy na niemożliwy świat. Super, więc sobie to zamykamy. I 3 porcje. Ja sobie przed odcinkiem zebrałem 9 porcji, bo czemu by nie? I przyznam się wam, że sprawdziłem sobie, gdzie jest ta lokalizacja. Bo na Reddicie ludzie znaleźli już i wiem. I w to miejsce się udam, zobaczymy, jak to wygląda. Wiem jedynie, wiecie, jak to wygląda na mapie, a jak to faktycznie wygląda w grze, nie mam pojęcia, więc to będzie jakaś taka mini zagadka środowiskowa, powiedzmy. Szybka podróż. Poprzednią zagadkę udało mi się samemu odkryć, ale tutaj już nie próbuję. Aż tak dobrze mapy nie znam. Jakiś gracz sobie leci, super. Więc udamy się do, proszę państwa, Factoria nie, Saint Denis nie. Chwila. Dobra, po prostu lecimy do Blackwater. Factoria Monzan... Tak, to chciałem. Super. Bo to jest w okolicy tego. Ale zapomniałem, jak się nazywa to miejsce, nie? Factoria, spoko. Jesteśmy. I teraz mapka. I z tego co wiem, musimy udać się... Chwila. Tutaj? Chyba? Kurde no. <laughs> Dobra, zobaczymy. Najpierw tam się udamy, zobaczymy, czy te kwiatki tam są. Jeżeli tak, to jesteśmy w dobrej okolicy. Ale gdzieś tutaj, z tego co wiem. Patrzyłem na tą mapkę kilka godzin temu, ale mówię sobie, zapamiętam, no co ja będę sobie zapisywał. Ale jak coś, to do przemiany potrzebne są właśnie te Harrietum Oficjalizm, więc to akurat musicie sobie ogarnąć sami. Ja wam dam link do lokalizacji tych wszystkich właśnie kwiatków. To jest dziwne, że te kwiatki są potrzebne, nie? Głupia sprawa. Dobra, jest drzewo powalone. Drzewo powalone jest na tych! Na kamieniach, ale to chyba nie to. A może i to? Jest! Mamy to! Super. Więc dokładna lokalizacja jest tutaj, proszę bardzo. A to jest w ogóle ciekawe, bo ta przemiana wymaga 3 kwiatków, a jeleń wymaga 5, więc tutaj widzimy, że jest o wiele mniejsza porcja, powiedzmy, tego specyfiku. Dobra, schodzimy. Pyk, dobra. Są tutaj ewidentnie ślady łap. Dobra. I w ogóle jest taki easter egg i jest on o jeleniu i jest o króliku, z tego co wiem. I wam postaram się go zaprezentować niedługo, ale to w innym materiale, ok? Dobra, zbadajmy sobie to. No i co się dzieje? Zebrała sobie... Dobra, nie chcę wiedzieć, co tam sobie wdychasz. Nie były to Nesquiki raczej. <laughs> Dobra, sorry, sorry, sorry. I jestem! Super! Jeżeli za bardzo się oddalę, to zniknę. W sensie zniknie mi ta transformacja. Dobra. Możemy biegać, super. Zapierdzielamy. No i co? Zobaczmy, czy mam jakiś atak. Widzę, że nie. Jakaś animacja? Aha, leży sobie. Dobra, menu interakcji, spoko, raczej nie. L1, R2, L3, kurde, gałka. Ej, ja to zrobiłem? Ja to zrobiłem chyba. Tak?
Czy nie? Halo? Nie, no chyba raz na jakiś czas sam z siebie robię jakieś animacje, nie mamy na to wpływu większego. A może mam? Nie mam absolutnie pojęcia. Dobra, skaczemy sobie. <laughs> I zobaczmy, jak daleko jestem w stanie z tego miejsca odejść, nie? Od miejsca transformacji. O! Co ty? Co za typ? Jestem królem! Tu, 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 tu. O, dobra, mamy już granicę. Czyli z tego miejsca tutaj. No, to chyba jest podobna sytuacja, jak która jest z jeleniem, nie? Która transformacja jest chyba mniej więcej w tym miejscu. Okej, spoko. No to wychodzimy. I zobaczmy, jak będzie wyglądać wybudzenie. Pewnie tak samo jak w przypadku jelenia, ale może jednak coś innego. No, chyba podobnie, no. Faktycznie, dobra. No tyle. Szybki materiał, no bo nie ma co więcej wam pokazywać. Fajnie, że Rockstar to wprowadził, bo to zawsze jakieś urozmaicenie, ale PJ w GTA są o wiele lepsze, ponieważ mamy tam możliwość, nie wiem, latania ptakiem, może to też się pojawi. I na przykład tam to wszystko jest darmowe, jeśli dostajesz nagrodę za zrobienie tego, a w przypadku Red Deada nic nie dostajesz. Więc lipa totalna. I w ogóle to, że musimy zbierać kwiatki, żeby zrobić transformację, rozumiem jeden kwiatek, ale 5 w przypadku jelenia, no przypał trochę, nie? Więc kurde, lipa lekka, ale dobrze, że coś jest przynajmniej, nie? I tyle. Więc ja się z wami żegnam. Siemandero, cześć, el!